Z niecierpliwością czekamy na inaugurację. Zawsze jest jakiś czynnik niepewności przed pierwszym meczem mistrzowskim po przerwie. Ale jesteśmy pełni nadziei, optymizmu, że dobrze wyjdziemy w sezon.
Każdy chce grać, wszyscy są zdrowi, kadra jest wyrównana i każdy chce się pokazać z jak najlepszej strony. Każdy przepracował obóz solidnie i myślę, że adrenalina na pewno już od poniedziałku jest lekko podniesiona, a jutro sięgnie zenitu.
Zawodnicy z utęsknieniem czekają na pierwsze spotkanie, bo trening treningiem, okres przygotowawczy był żmudny i niełatwy dla zawodników, a tak jak mówię, każdy z nich czeka na to, żeby móc się pokazać na boisku i miejmy nadzieję zejść z tego boiska w dniu jutrzejszym z 3 punktami.
Na chwilę obecną mamy czterech bramkarzy w kadrze pierwszego zespołu. Każdy ma swoje ambicje, każdy na pewno by chciał grać w pierwszym składzie. No, bronić może jeden, ale zdrowa rywalizacja na pewno spowoduje to, że forma bramkarzy będzie w porządku. Na treningach prezentują się bardzo dobrze. Także jestem dobrej myśli.
Szczerze muszę przyznać, że tak się nie zagłębiałem, że nawet nie wiedziałem, że inauguracji nigdy Olimpia nie wygrała. No, czas najwyższy to przełamać. No, zobaczymy jutro, na pewno wszystko zrobimy, zarówno my tutaj sztab szkoleniowy, jak i zawodnicy, no, żeby ta inauguracja była pomyślna dla nas. Wiadomo, że Miedź to jest czołówka, zdecydowana czołówka pierwszoligowa, mają bardzo solidnych zawodników. Kogo by tam można było wymienić za takie, można powiedzieć, najgroźniejsze ogniwa? No, na pewno Zasada, na pewno Feruga, na pewno Łobodziński, na pewno bardzo ruchliwy, sprytny Szczepaniak. Także w obronie solidna dwójka, tam Mizierski, Woźniczka. No jest to ciekawy zespół na pewno i o podobnym potencjale, no ale miejmy nadzieję, że na naszą korzyść tak będzie działała nasza płyta, nasze boisko, jak to mówią, ściany pomagają gospodarzom. Miejmy nadzieję, że i troszeczkę doping też będzie nas niósł, że będziemy w stanie po prostu to spotkanie wygrać.